Punkt pięćdziesiąty pierwszy. Modlitwa i pokuta ratunkiem dla dusz. Jezus. Koniecznym jest, by biskupi i kapłani zbadali problem tylu cierpiących dusz. Trzeba, by w każdej diecezji, przynajmniej początkowo, utworzył się komitet gorliwych kapłanów i świeckich, którzy utworzyliby zastęp dusz gotowych do ofiary, by codziennie przynajmniej jedną godzinę lub pół godziny przeznaczyli na modlitwę łącznie ze swymi cierpieniami za tych ludzi, których dręczą złe duchy. Dobrze byłoby w określonych dniach modlić się za nich w jakimś konkretnym kościele. Nic nie powinno stać na przeszkodzie, by pasterze dusz i chętni kapłani zajęli się tym zawsze aktualnym problemem. Jeszcze nie zwrócono na to uwagi? Czyż nie widzicie, że Kościół cierpi i kona pod wpływem działania złego? O czym myśli się i co się czyni? Negują tę rzeczywistość, a tym samym pozbawiają się łaski i pomocy światła. Błogosławię Cię. Kochaj mnie. Punkt pięćdziesiąty drugi. Dym piekielny przeniknął do kościoła. dwunastego czerwiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jezus. Pisz, synu. Przypominam jeszcze raz słowa mego wikarego na ziemi. Dym piekielny przeniknął do kościoła. Nikt lub prawie nikt nie zwrócił należnej uwagi na słowa papieża. Mało kto potrafił tym słowom nadać praktyczny wydźwięk. Mówiłem już, że dym plami i zaciemnia. Szatan zaciemnił umysły tych, którzy stoją na czele struktur kościelnych, mających służyć duszom do zbawienia. Do zgromadzeń, zakonów, seminariów, klasztorów, kolegiów, szkół, kanonii, kościołów wcisnął się piekielny dym. Zresztą dym jest jak woda. Widzi się go, że nadszedł, ale nie wie, nie wie się skąd. Wciska się, przenika, plami, ale nie wywiera wrażenia. Taką była i jest czynność szatana.
Punkt pięćdziesiąty trzeci. Rozszerzona infekcja. Jezus. Mówiłem Ci już o ślepocie duszpasterzy, a teraz upewniam Cię, że określenie to odpowiada bolesnej rzeczywistości. Synu, nie mówię o rzeczach prywatnych, bo one już nie istnieją. Chodzi tu o chorobę społeczną w Kościele, tak przerażająco rozpowszechnioną. Czy seminaria są nią zarażone? Ileż ich jest? Czy zakony są nią zarażone? Jeszcze jak? Dym piekielny wcisnął się wszędzie. Nie oszczędził nawet Watykanu. A parafie, czy są również dotknięte nim? Ależ tak. Dzisiaj dzielą się w moim koście- dzieją się w moim kościele takie rzeczy, których nie można po ludzku wytłumaczyć, gdyż musi tam być osobisty wkład szatana. W przeszłości również były poszczególne przykre zajścia. Zaczęły się w kolegium apostolskim od zdrady Judasza i ucieczki apostołów. Potem poprzez wieki rozwijały się herezje i zgorszenia. Gdzie jest człowiek, tam jest również jego zawzięty wróg, szatan, który niczego nie zaniedbuje, byle doprowadzić człowieka do złego. Dlatego nauczyłem was, by prosić codziennie w modlitwie o uwolnienie od złego. Don Ottavio. Co Ojciec Święty chciał powiedzieć przez te słowa? Dzieją się teraz w Kościele takie rzeczy, których nie można ich inaczej wytłumaczyć, jak tylko osobistym działaniem szatana. Jezus. Mój wika- wikary chciał przede wszystkim potwierdzić tę prawdę wiary wynikającą z objawienia. Następnie chciał podkreślić, że szatan jest osobą żywą i rzeczywistą, straszliwie czynną i dziko złośliwą, w ciągłym ruchu, by rozszerzyć truciznę duchową, o wiele niebezpieczniejszą od najsilniejszej trucizny materialnej. Są rzeczy, których on dokonuje ze szkodą dla Kościoła, a które miał na myśli papież, mówiąc o jego działaniu w dzisiejszym Kościele. Zbrodnie, które on w cieniu zebrań sekt popełnia, są powszechne i niezliczone. Mój wikary dla wysokiego stanowiska, jakie zajmuje w Kościele i w świecie oraz dzięki łasce swego stanu, zna dobrze zło, które szatan dokonuje w Kościele. Wie również, jakiego zła dokonuje on w Kościele, posługując się zdrajcami, grzesznikami wszelkiego rodzaju, kapłanami odstępcami i apostatami, których zbawienia powinniście pragnąć i modlić się o nie.
Punkt pięćdziesiąty czwarty. Modlitwa i post. Jezus. Pragnę tu przypomnieć moje słowa wypowiedziane do apostołów. Są tacy szatani, których nie wszyscy mogą wyrzucić. Potrzeba wówczas wiele modlitwy, pokuty i postu. Zobaczycie, do jakich strasznych nadużyć posunie się działanie złego ducha. Biskupi i kapłani, którzy dziś nie, wie, nie widzą tego panoszącego się zła, albo bardzo niewyraźnie, uwierzą, jeśli jeszcze dam im czas. W moim odrodzonym kościele sprawy, o których mówiłem, będą tematem dla katechezy. Trzeba formować chrześcijan tak, by umieli walczyć przeciwko siłom zła. Jeśli nieprzyjaciel nie przestaje napadać, to i walczący nie powinni przestawać się bronić. Synu, błogosławię cię wraz z tymi, którzy rzeczywiście pragną wszelkimi sposobami i środkami zająć się obroną dusz wobec mocy złego. Punkt pięćdziesiąty piąty. Wielkie wyzwanie. trzynastego czerwiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jezus. Pisz, synu mój. Teraz opowiem, co szatani mogą czynić różnymi środkami. Przede wszystkim pytanie, dlaczego mogą czynić tyle zła? Ponieważ dałem im wolną wolę i nie odebrałem darów naturalnych. Od pierwszego upadku człowieka pracują, w cudzysłowie, oni bez przerwy, kusząc go do nieposłuszeństwa względem mnie oraz wsączając w niego swą wielką pychę. Działając przeciw człowiekowi fałszem i złośliwością, tworzą jak gdyby mieszankę duchową, która pali i wybucha. Szatan nie zaniedbuje żadnego środka. Pochlebia, uwodzi, działa na zmysły, kreuje nieskromną modę. Ludzie dopuszczają się pod jego wpływem do defraudacji, pornografii, kradzieży, gwałtów oraz terroru, a także innych negatywnych zachowań, jakie jego bystry umysł pozwoli mu wynaleźć. Jego wielkim i szalonym pragnieniem jest współzawodniczyć z Bogiem i tak jak Bóg chce posiadać on królestwo.
Dzięki udanej zasadzce na pierwszych rodziców udało mu się w pewnym sensie osiągnąć cel. Przez grzech Adama i Ewy ludzkość należała do niego i byłaby jego w czasie i wieczności, gdybym ja tu nie wkroczył. Powstała więc rzeka z nieczystymi wodami wszelkiego zła. Na świat weszło cierpienie i pożądliwość, powstały wszystkie rodzaje namiętności. Wynikiem grzechu pierworodnego jest śmierć, której podlega każdy człowiek. Na świat przyszła praca w pocie czoła. Zło zrodzone z szatana rozlało się na całą ludzkość. Punkt pięćdziesiąty szósty. Nie do was należy sądzić postępowanie Boga. Jezus. Wyzwanie zostało rzucone, lecz będzie ono drogo kosztowało diabła w czasie i w wieczności. Ludzie wierzący prawdziwie w Boga, którzy odrzucili władzę tego strasznego tyrana, pytają zaniepokojeni: dlaczego szatan może nadal czynić tyle zła? Dlaczego Bóg, nieskończenie większy i potężniejszy, nie przeszkodzi mu w przewrotnym działaniu? Dlaczego nie zamknie go na zawsze w jego piekle? Na pytania te były już odpowiedzi. Nie do was należy sądzić postępowanie Boga. Kim wy jesteście, że macie odwagę na zadawanie takich pytań? Ja sam oświeciłem was i macie już przynajmniej ogólne pojęcie w tym zakresie. Nigdy Bóg nie pozbawia swych stworzeń darów darmo im danych. Stworzenia mogą je utracić. Dar łaski utracili aniołowie i ludzie przez swój wolny wybór. Bóg im ich nie odebrał. Po grzechu pierworodnym pozostały dary naturalne. Bóg tajemniczym zamiarem swojej opatrzności zamienia zło w dobro. Nawet szatan będzie musiał uznać, że zawsze służył Bogu. Pokusy diabelskie służą często człowiekowi, by stał się roztropniejszym, gorliwszym w modlitwie, a więc zbliżały do Boga. Pokusa nieodrzucona przez człowieka prowadzi do grzechu i służy do upokorzenia i ukarania jego zarozumiałości. Trudno jest wam przeniknąć tajemnicze zamiary Boże, które są zawsze pełne miłości, miłosierdzia i sprawiedliwości. Chcę jeszcze raz zwrócić waszą uwagę na to ostatnie zdanie. Bóg daje wszystkim ludziom wystarczającą łaskę do zbawienia.
Kto ją odrzuca, popełnia niesprawiedliwość względem Twórcy, Stwórcy. Wtedy sprawiedliwość Boża przywraca równowagę naruszoną z winy niewdzięcznego stworzenia, które nie przyjmuje dobrze darów Bożych. Punkt pięćdziesiąty siódmy. Sąd ostateczny, doskonała sprawiedliwość. Jezus. Chrześcijanom winna wystarczyć pewność, że Bóg jest miłością nieskończoną. Wówczas wystarczyłoby ślepo powierzyć się Mu, bez zarozumiałego pragnienia kontrolowania Jego postępowania. W każdym razie szatan, ten złośliwy geniusz zła, niezdolny do dobrego, będzie musiał z rozpaczliwym wstydem wyznać na sądzie ostatecznym, że przyczynił się bardzo do uświęcenia, czyli do uwielbienia wielkiej liczby świętych, męczenników, dziewic, błogosławionych, zdobywców nieba. Jest to zamiar cudowny, miłosierny i tajemniczy wszechwiedzy i wszechmocy Bożej. W dniu tym będzie wiele zawstydzenia, płaczu i goryczy, ale będzie to również dzień doskonałej sprawiedliwości. Ja, Słowo Boże, które stało się ciałem, wobec nieba i ziemi, wobec wszystkich żyjących świata niewidzialnego i widzialnego, okażę moją nieskończoną potęgę w jasności mej chwały i majestatu Bożego. Ja, zmartwychwstanie i życie, ogłoszę wyrok bez odwołania na te dusze, które życie Boże i ludzkie pogrążyły w śmierci. Ci zaś, którzy uwierzyli we mnie, żyć będą na wieki. Kto nie wierzył, otrzyma śmierć wieczną, w miejscu męki bez końca i bez nadziei. Synu mój, trzeba być naprawdę bez rozumu, trzeba być ślepym, by nie widzieć. Módl się i wynagradzaj. Nie ustawaj i ofiaruj mi swe cierpienia. Są one moją radością, bo możesz nimi zbawić wiele dusz. Błogosławię Cię. Punkt pięćdziesiąty ósmy. Istnienie szatana jest prawdą wiary.
trzynastego czerwiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Jezus. Zastanów się, synu, nad tą prawdą. W całym objawieniu, a zwłaszcza w Ewangelii, wyraźnie mówi się o istnieniu szatana i jego zastępów. Jest to więc prawda wiary. Zaprzeczenie tej prawdzie jest postawą heretycką. Odmowa nauczania tej prawdy jest też heretycka. Heretykami będą więc ci, którzy w złej wierze zaprzeczają tej rzeczywistości, tej prawdzie wiary. Negowanie istnienia diabła pociąga za sobą zaprzeczenie upadku człowieka. Zaprzecza się wtedy powstanie grzechu pierworodnego, a więc odkupienie i potrzebę istnienia Kościoła. Zaprzeczanie istnienia szatana niszczy chrześcijaństwo, gdyż odrzuca się początek stworzenia człowieka i celu jego życia. Zaprzeczać istnieniu diabła jest zaprzeczaniem nie tylko prawdy objawionej, ale zaprzeczaniem faktycznej rzeczywistości. I nie będzie można przyjąć żadnego tłumaczenia zjawisk, które są i będą następować, a których po ludzku nie można wytłumaczyć bez wpływu szatana. Czy jest możliwe, by kapłan mógł dojść do niewiary bez złego wpływu szatana? Szatan jest zawsze twórcą strasznego, strasznego grzechu bezbożności. Punkt pięćdziesiąty dziewiąty. Szatan to małpa Boga. Jezus. Synu, może ktoś zarzucić tobie, że w tych orędziach, o ile szatan nie został pochwalony, to jednak był określony jako książę tego świata. Nie można zaprzeczyć temu, że szatan z powodu wyższości swej natury może łatwo panować nad ludźmi, nad rodzinami i wszystkimi strukturami religijnymi, świeckimi, ekonomicznymi i politycznymi. Nie jest on ograniczony ani czasem, ani przestrzenią. Może więc działać wszędzie. Chcąc małpować Boga, diabeł usiłuje, choć w sposób przeciwny, działać jak Bóg. Jest to naturalnie szaloną pychą, bo między nim a Bogiem jest przestrzeń nieskończona.
Jego czynności są kloaką wszelkiego zła, które wpływa na zachowanie ludzi, zniechęcenie, kłótnie i oszustwa, kradzieże i bluźnierstwa, sprośności i gwałty. Olbrzymim błędem nowoczesnego duszpasterstwa jest to, że nie wyjaśnia jasno problemu Kościoła i życia chrześcijańskiego. Bóg, najwyższe dobro, szatan, zło, a między nimi człowiek, który jest przedmiotem ciągłej walki. Bóg, miłość nieskończona, składa nieustannie w ofierze swego jedynego Syna dla zbawienia człowieka. Bóg troszczy się o człowieka, by dostarczyć mu koniecznych środków obrony i opieki przed zgubnymi usiłowaniami ze strony diabła. Czart kieruje swą uwagę ku człowiekowi, by wyrwać go miłości Chrystusowej i sprowadzić na drogę ruiny wiecznej. W środku tego pojedynku stoi człowiek wolny i rozumny, który może powiedzieć tak swemu Zbawicielowi, jak też może powiedzieć również nie i zwrócić swą duszę do kusiciela, by pójść na wieczną zgubę. Punkt sześćdziesiąty. Dramatyczna alternatywa wyboru, dobra lub zła. Jezus. Tragiczna i dramatyczna jest odpowiedzialność człowieka, który w czasie swej ziemskiej pielgrzymki znajduje się zawsze w alternatywie wyboru. Jest to wasza próba. Jesteście na ziemi, by w walce odpowiedzieć się za N Adamem i N Ewą. Ta wewnętrzna walka, którą musicie koniecznie prowadzić, jest powodem waszej obecności na ziemi. Chrześcijanie nie są dostatecznie informowani i pouczeni o początkach, przyczynach i celu tej dramatycznej walki. Jest to powodem mojego niezadowolenia, niezadowolenia i bólu. Ojciec mój tak umiłował ludzi, że dał mnie, swojego jedynego syna, dla ich zbawienia. Ludzie są mało świadomi ostatecznego celu życia i pod szkodliwym wpływem szatana idą dziś w wielkiej liczbie na potępienie. Jak prawdziwi ojcowie dusz mogą trwać w pokoju? Jak mogą spać spokojnie? Jak może mój kapłan nie cierpieć na skutek straszliwej rzeczywistości, do której sam należy? Synu, nie doszłoby do tak dramatycznej sytuacji, gdyby było więcej wiary.
Wiara byłaby większa, gdyby o ten niezrównany dar proszono wytrwale, zanadto nie ufano sobie, a bardziej zaufano miłosierdziu i opatrzności Bożej. Synu, odwagi, jeśli nawet jest coraz trudniej. Oczyszczenie, które nadchodzi, zaradzi zawinionej odpowiedzialności wielu biskupów i kapłanów mojego Kościoła. Błogosławię Cię, a wraz z Tobą błogosławię tych, którzy oddają się jako narzędzia mojej opatrzności i dążą do ulżenia cierpieniom dusz spowodowanym przez złego ducha.